Każdy człowiek, który wierzy w Boga, prędzej czy później zadaje sobie pytanie o sens przykazań. Bóg dał nam dziesięć przykazań nie po to, aby ograniczyć naszą wolność, lecz aby nas chronić, prowadzić i uczyć życia w miłości. Jednak samo ich znanie nie wystarcza. Najważniejsze jest to, czy żyjemy zgodnie z nimi w codzienności. Dziesięć przykazań zostało przekazanych Mojżeszowi na górze Synaj i stanowią fundament moralności, która przetrwała tysiące lat. Mimo że zostały spisane bardzo dawno temu, ich przesłanie jest tak samo aktualne dziś, jak wtedy, gdy Bóg wypowiedział je po raz pierwszy. Dlaczego? Ponieważ odnoszą się do natury człowieka, jego wyborów, relacji i pragnienia dobra. Życie zgodne z przykazaniami zaczyna się od pytania o pierwsze z nich. Czy Bóg jest naprawdę na pierwszym miejscu w moim życiu? Jeśli nie, wtedy wszystko inne zaczyna się rozpadać. Jeżeli ważniejsze są dla mnie pieniądze, sukces, opinie ludzi, wygoda, telefon komórkowy, rozrywka czy własne ego, to znaczy, że tworzymy sobie współczesnych bożków. Dzisiaj bałwochwalstwo nie ma formy złotego posągu, lecz często przybiera postać uzależnienia od świata i samego siebie. Drugie przykazanie uczy szacunku do Bożego imienia. Nie chodzi tylko o unikanie przekleństw, ale o to, czy moje słowa o Bogu są pełne czci, prawdy i miłości. Kolejne przykazania mówią o relacji do rodziny, życia, czystości serca, prawdy i sprawiedliwości. Każde z nich jest jak drogowskaz, który przypomina, kim mamy być. Życie w zgodzie z przykazaniami nie oznacza doskonałości. Człowiek upada, ale ważne jest, czy powstaje i walczy o dobro. Bóg nie oczekuje, że nigdy nie popełnimy błędu. Pragnie jednak, abyśmy mieli szczere serce, które szuka prawdy, prosi o przebaczenie i pragnie zmiany. Warto przyjrzeć się własnemu życiu i zadać sobie kilka odważnych pytań. Czy kocham Boga ponad wszystko? Czy buduję relacje pełne szacunku, zaufania i prawdy? Czy w moich decyzjach obecna jest miłość? Czy moje słowa i czyny prowadzą do dobra, czy ranią innych? To właśnie odpowiedzi na te pytania pokazują, na ile żyjemy według przykazań, bo życie zgodne z przykazaniami nie jest ciężarem, jest drogą do wolności. Człowiek, który żyje w prawdzie, w miłości i z czystym sercem, doświadcza pokoju, którego świat nie potrafi dać. Bóg dał nam przykazania z miłości, jako mapę prowadzącą do szczęścia na ziemi i w wieczności. Dlatego dziś warto zatrzymać się na chwilę i zapytać samego siebie, czy moje życie jest zgodne z Bożymi przykazaniami, czy tylko o nich słyszałem? Jeśli odkrywasz braki, nie zniechęcaj się. Bóg zawsze daje nowy początek. Każdy dzień jest szansą, aby żyć bardziej miłością, a mniej egoizmem.